Hej, witaj serdecznie w najnowszym filmiku na kanale Lakierowniczka. Jest to bardzo ekspresowy filmik, bo pędziłam, żeby zdążyć, zanim znów produkty, o których mówię, zostaną całkowicie wyprzedane. I przed weekendem do Biedronek wkroczyła nowa kolekcja lakierów hybrydowych NIUQI. Tym razem jest to kolekcja składająca się z samych lakierów brokatowych. Mamy w niej 7 różnych kolorów i ja dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć nieco więcej o tych kolorach. Widziałam je wszystkie i zdecydowałam się na zakup 4 z nich. Za chwilę dowiecie się, dlaczego 4, a nie całej siódemki. Zaczniemy może od tego, że ta kolekcja wchodzi bardzo nieregularnie. Niektórzy pokazywali już chyba w środę, czwartek. Ja byłam w piątek, żeby te lakiery dostać i one były już jeszcze jako dostawa. Także w bardzo różnym czasie one docierają do różnych Biedronek i nie jestem przekonana, czy we wszystkich są i czy jeszcze we wszystkich są, bo może u kogoś było one wcześniej, a może dopiero zostaną wprowadzone. Więc nie ma tak jakby jednej daty i ilości określonej w każdej Biedronce, więc musicie po prostu ich szukać. Jeżeli chodzi o te lakiery, one są tańsze niż te bazy, bo kosztują 9,99 i w buteleczce macie 5 ml produktu. No więc cena jest bardzo niska. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, to możecie sobie zobaczyć. Jest to taka prosta czarna buteleczka jak przy bazach. Dodatkowo macie tutaj oznaczenie koloru, czyli taki kolor jak widzicie na nakrętce, tak jest w środku, plus napis brokat. I minusem na pewno jest to, że nigdzie na tej buteleczce nie ma ani numeru koloru, ani jego nazwy. Także gdy ja będę chciała oznaczać na przykład przy zdjęciach, jaki to jest kolor, jedyne co będę mogła powiedzieć, że ten z kolekcji brokatowej. I to jest ok w momencie, gdy ja teraz mam tylko bazy kauczukowe i tylko te brokaty. Ale jeżeli chcieliby wpuszczać kolejne i kolejne produkty, no to niestety w pewnym momencie będzie się można pogubić, bo wejdzie jakiś drugi czerwony i nie będziemy w stanie dojść do tego, który to jest dokładniej kolor. Więc to jest minus i on nie jest zależny od ceny, bo tak na dobrą sprawę dorobienie tych numerów nie wpłynęłoby w ogóle na cenę produktu, a byłoby dużym ułatwieniem dla użytkowników. I te buteleczki już nie mają tu do góry tej białej, przezroczystej właściwie nakrętki, która była w bazach, są zupełnie gładkie, czarne. Ale może przejdziemy do tych kolorów, do tej zawartości. W skład całej kolekcji wchodzi 7 różnych kolorów i jest to biały. Powiem Wam kolory, które rzucają mi się w oczy na pierwszy rzut oka, czyli jak idziecie do Biedronki, spoglądacie, bo nie ma żadnych testerów, wzorników, więc spoglądacie tylko i wyłącznie na to, co znajduje się tutaj. I mamy tam kolor biały, żółty, czerwony, bordowy, ciemnoróżowy, turkusowy oraz granatowy.
I ja na początku nie wiedziałam w sumie sama, jakie kolory chcę. Trochę pooglądałam ich w internecie i podjęłam decyzję o zakupie 4 kolorów, ale omówię Wam może wszystkie. Akurat ułożyło się tak, że mam 4 ostatnie kolory, a więc zacznę od tych, których nie kupiłam. Pierwszy z nich jest to kolor biały, biało-brokatowy i to jest taki sam kolor jak ten, który ja pokazywałam Wam z Kinetics w filmiku o idealnych kolorach lakierów hybrydowych na zimę, na grudzień, na właśnie święta. I to jest po prostu biały brokatowy lakier. On jest fajny na zimę, on idealnie imituje śnieg, tylko że ja już taki jeden mam i on był identyczny. Poza tym on nie jest tak bardzo użyteczny. Ja raz na jakiś czas gdzieś mi pasuje do jakiegoś zimowego zdobienia, ale to nie jest kolor, który zdecydowałabym się nosić sama na paznokciach. Drugi jest z opakowania żółty. I miałam nadzieję na ładny, pastelowy żółty z drobinkami. Co prawda nijak pasowałby on do tego czasu świąteczno-zimowego, ale byłby to fajny kolor na wiosnę i lato. Natomiast w zawartości jest kolor złoty. I nie jest to złoty drobinkowy, tylko złoty taki żółto-złoty metaliczny. I to w ogóle nie jest mój typ, to jest jeden z kolorów, których ja bym po prostu na swoje paznokcie nie położyła, bo mi się tak bardzo nie podoba. Czyli mieszanka żółtego, złotego i w metalicznym wykończeniu. Jest to jedyny lakier w całej kolekcji, który ma takie nietypowe wykończenie. Pozostałe są po prostu takie lakiery z małymi drobinkami brokatu. I to uwielbiam. Natomiast ten w ogóle do mnie nie trafił i go nie brałam. Później były tak jakby dwie czerwienie. Jedna taka pomarańczowo-czerwona, bardzo intensywna jaźgata. I ta czerwień również nie wylądowała w moim koszyczku, ale ja zdecydowałam się na tą ciemniejszą wersję czerwieni, czyli bordo. I od teraz będziecie mogły zobaczyć 4 kolejne lakiery, na które się zdecydowałam, również w wersji na wzornikach, porównać je sobie, ocenić i zobaczyć, który podoba się Wam najbardziej. Pierwszy z nich jest właśnie ten bordowy. Mamy tutaj ciemnoczerwoną, taką bordową bazę oraz drobinki w kolorze czerwono-różowym. I jak pada na nie światło, ten kolor wydaje się taki chłodniejszy, ma taki chłodniejszy odcień i ja bardzo to lubię, wolę właśnie takie czerwienie chłodniejsze niż takie bardzo pomarańczowe. I to jest kolor, który będzie wyglądał bardzo elegancko, bardzo kobieco. Wydaje mi się bardzo ponadczasowy, przez to, że nie jest taki mocno brokatowy, tylko ma delikatne właśnie drobinki brokatu. Drugi lakier, spoglądając na samą nakrętkę, wygląda na mega fioletowy. Natomiast to jest bardzo ciekawy kolor.
Baza koloru jest śliwkowa, tak jakbyście wymieszały sobie fioletowy oraz bordowy i powstaje Wam właśnie taki śliwkowy odcień. Natomiast drobinki w tym lakierze są w takim chłodnym odcieniu fioletu. I gdy pada światło na ten paznokieć, on wydaje się być bardziej fioletowy, bo te drobinki zaczynają odbijać światło. Natomiast gdy mamy je gdzieś schowane w cieniu, on wygląda na taki bardziej śliwkowy. Więc to jest bardzo ciekawy odcień. Trzeci kolor to jest turkus i on jako pierwszy zwrócił moją uwagę, gdy zobaczyłam zdjęcie całej kolekcji. I myślałam, że będzie to taki jak na nakrętce, ciemny turkusowy, taki aż wpadający w zieleń, że będzie go można podciągnąć pod kolor choinki. Natomiast to jest dosyć żywy kolor turkusu. Drobinki w nim są również turkusowe, więc nie wybijają się tak mocno, po prostu widać, że się świecą, ale nie są innego koloru niż baza. I powiem Wam, że ten kolor osobiście mi się bardzo podoba, bo ja lubię turkusy i niebieskie, ale to nie jest kolor dla każdego. I ostatni. Ostatecznie mogę powiedzieć, że to jest mój ulubieniec, bo ja jestem pewna, że ten kolor wykorzystam, że ten kolor będzie ze mną przez cały czas, bo jest to brokatowy granat. I tutaj możecie zobaczyć ciemny, granatowy kolor bazowy i drobinki, które są nieco jaśniejsze. Powiedziałabym, że one są po prostu ciemno-niebieskie. Jeżeli padnie światło na ten kolor, to wygląda jak takie roziskrzone niebo, bo widać delikatnie jaśniejsze drobinki, natomiast baza jest bardzo ciemna. I zdecydowanie ja wiem, że u mnie najbardziej sprawdzi się właśnie ten ostatni. Jeżeli miałabym kupić jeden, to kupiłabym na pewno ten. Podsumowując całą kolekcję, uważam, że był to bardzo dobry krok ze strony Biedronki, że wypuścili kolejne produkty. Fajnie, że one są w niskiej cenie 9,90. Zobaczymy, jak będzie z jakością tych produktów, ale przy tej cenie warto jest zaryzykować. Jedyne wady, jakie widzę w tych produktach, to jest brak oznaczenia, nazwy, numeru, żeby jakoś się posługiwać tymi kolorami, bo ja później nie będę w stanie Wam dać znać, który z tych kolorów to jest. Jeżeli miałabym podsumować kolekcję, czyli te 7 kolorów, to zdecydowanie najbardziej podoba mi się kolor granatowy i to jest mój numer 1. Numer 2 jest to ten śliwkowy, fioletowy kolor, który ma drobinki takie bardziej różowo-fioletowe i mieni się na różne kolory, bo on jest taki trochę jak kameleon. A numer 3 u mnie zajmuje turkus, bo jest ciekawym kolorem, bo takiego koloru nie miałam. W ogóle bardzo mi się udało, bo nie miałam takiego bordowego, różowego czy turkusowego, a granatowy właśnie mi się skończył, więc ta kolekcja fajnie uzupełniła to, co miałam.
Natomiast jeżeli chodzi o najgorszy kolor, no to niestety jest to ten żółto-złoty, który ma takie metaliczne wykończenie. To nie jest w ogóle mój klimat, poza tym on w ogóle mi nie pasuje do tej kolekcji, bo wszystkie mają drobinki, tylko ten jeden nie ma. Dużo lepiej byłoby, gdyby w to miejsce wskoczył zwykły, brokatowy złoty. On fajnie uzupełniłby całą właśnie kolekcję i byłby idealny na święta, na zimę, na Sylwestra. Ale mamy taką siódemkę i myślę, że i tak fajnie, że Biedronka postawiła właśnie na takie kolory, że firma NIUQI wypuściła brokatowe odcienie. Dajcie mi znać, czy Wam się podobają i czy na któryś się zdecydujecie. Jeżeli tak, to jestem ciekawa, który kolor najbardziej Wam się spodobał i czy dorwiecie go w swojej Biedronce. Ja starałam się jak najszybciej nagrać ten filmik, żebyście miały jeszcze szansę zdobyć te kolory, bo wiem, jak bardzo trudno było zdobyć te bazy kauczukowe. Jeżeli jeszcze chcecie wrócić do filmiku właśnie o bazach kauczukowych, to macie link tutaj oraz na dole w opisie. Zapraszam Was również na mój Instagram, bo tam codziennie otwieramy widoczny tu kalendarz adwentowy, a są w nim naprawdę same perełki. Będzie mi również miło, jeżeli zostawicie subskrypcję, polubicie ten filmik i dacie znać w komentarzach, jak Wam się podobał. A na dzisiaj to już jest wszystko. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!